Z powodu epidemii rękawiczki ochronne stały się bardzo popularne, wiele osób nosi je, aby nie zarazić się koronawirusem. Okazuje się, że można popełnić jeden karygodny błąd podczas ich ściągania. Rękawiczki ochronne i maseczki są dziś stałym elementem widocznym na ulicach miast w czasie epidemii. Warto jednak pamiętać o kilku zasadach, dzięki którym będą one faktycznie spełniały swoją funkcję. Jeśli będziemy popełniać podstawowe błędy, ich noszenie nic nie zmieni. Rękawiczki ochronne uchronią nas przed zarażeniem, jeśli będziemy odpowiednio ich używać. Przede wszystkim, noszenie rękawiczek na nic nam się nie zda, jeśli będziemy w nich dotykać twarzy. Często robimy to bezwiednie, chcąc podrapać się pod nosem, czy też wytrzeć łzawiące oko. Na dobrą sprawę, jeśli nie będziemy dotykać twarzy, to nie musimy nawet nosić rękawiczek, grunt to porządnie umyć je po powrocie do domu. Jeśli już jednak je nosimy, fatalny błąd możemy postąpić nawet podczas ich zdejmowania. Wiele osób zdejmując jednorazowe rękawiczki, robi to machinalnie, przez przypadek dotykając gołej skóry. W takiej sytuacji na niewiele zda się ich noszenie. Dlatego należy ściągać je w taki sposób, aby nie dotknąć zewnętrzną częścią chronionego obszaru. Jest na to jedna bardzo prosta metoda. Jak zdejmować rękawiczki jednorazowe? Prosta metoda: mając obie rękawiczki na dłoniach, zaczynamy od chwycenia jednej z nich na wysokości nadgarstka, nie dotykając przy tym przedramienia. W trakcie ściągania przewijamy ją na drugą stronę, dzięki czemu cała strona, która miała styczność z brudnymi powierzchniami, zostanie wsunięta do środka. Ściągnięta i wywiniętą rękawiczkę trzymamy w drugiej dłoni. Aby ściągnąć kolejną, wsuwamy palce pod gumkę, lekko podważamy i zaczynamy zwijać idąc w dół, wzdłuż dłoni.
Następnie obie rękawiczki możemy bezpiecznie wyrzucić do kosza. Dzisiaj grzeje, jeden. Kolejna śmierć z powodu koronawirusa w Polsce. Ministerstwo Zdrowia przekazało tragiczne informacje dwa. Biedronka wprowadza żele antybakteryjne. Znamy ich cenę, jest ogromnym zaskoczeniem. Po wszystkim musimy oczywiście porządnie umyć ręce, wodą z mydłem. W ten sposób mamy niemal pewność, że na naszych dłoniach nie pozostały niebezpieczne wirusy i bakterie. Najlepsze newsy dnia, źródło, YouTube. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.